Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnej grze, gdzie Mana będzie zmagał się ze swoim przeciwnikiem Ziniem. Za chwilkę ich przedstawimy, natomiast przypomnimy, komentujemy z Zedem Intel Extreme Masters, które odbywają się przy okazji Cebitu, prawda, w Hanowerze. Jak się masz dzisiaj, Zedzie?
Tak jest, no ja się mam bardzo dobrze, słuchajcie, pierwsza gra e, w tym drugim best of three, oczywiście naszego polskiego gracza, e, no nie poszła tak dobrze na jego korzyść, ale mam nadzieję, mam nadzieję, że w drugiej będzie o wiele lepiej. E, no i co, jesteśmy na Metropolis, tak jak właśnie, właśnie tutaj Jegwen wspomniał, Intel Extreme Masters to jest drugi dzień, pamiętajcie, drugi dzień, e, grupa C i D jest grana, no i co, no i mamy dwóch bardzo fajnych graczy, prawda?
Dokładnie tak. W dolnej pozycji, w południowej pozycji na mapie Metropolis spawnuje się, na, spawnuje się nasz rodak, który jest naszym faworytem, prawda, którego chcemy oglądać jak najdłużej, jak najczęściej, Mana z Teamu Mouse.
Czasem jego przeciwnik, e, gracz koreański, którego ostatnio e, widzimy w nowych barwach, barwach właśnie nie jego kraju, e, tylko amerykańskiego teamu, to jest oczywiście Liquid Zenio.
Dokładnie tak. Co więcej, zastanawia mnie jedna rzecz, ponieważ ostatnio coraz częściej zdarza się, że Koreańczycy przyjeżdżają do Ameryki ćwiczyć. Jak to? No bo no Team Liquid jest w Ameryce, prawda?
Mm, wiesz co? Ja zauważyłem właśnie, mhm, ja zauważyłem właśnie takie rzeczy, że na przykład e, ostatnio, kiedy komentuję Go for S dwa, to gra e, T S L Hyun, tam Polta widziałem, Dragon także, który w ogóle przeszedł teraz chyba do Millennium, czy jeśli dobrze ogarniam?
Mhm. Nie jestem pewien, nie podążam za tym, nie, nie, nie czytam codziennej rubryki sportowej.
No właśnie, Dragon, Dragon by, były, były ten, były gracz Slayers. O, zobacz, Mana agresywnie tutaj tym, tym probu, tą, tą, tą probówką. E, ale ten, ale, ale właśnie coraz więcej graczy koreańskich pojawia się na przykład na jakichś, na jakichś turniejach online'owych e, w Europie, w Stanach i tak dalej i tak dalej Więc ja myślę, że tutaj mamy taki, wiesz, mamy coś, coś nowego. O, może takie coś. W Brood Warze tego nie było, bo w Brood Warze nie było w ogóle takich turniejów w dużej ilości, ale muszę przyznać, że no wiesz co, e, jestem ciekaw, nie?
Mhm.
Jestem ciekaw, jak to się to rozwinie.
Tymczasem widzimy, że Mana dalej przeszkadza swojemu przeciwnikowi przed wzięciem ekspansji. E, natomiast Zenio zdecydowanie nie, nie, nie gra w stylu Nerchia, prawda? Nerchia już by miał ekspansję tam swoją własną e, w bazie przeciwnika, natomiast tutaj dosyć bezpiecznie. No i Mana kończy tego walla, co tak naprawdę może myślę, że warto byłoby opowiedzieć naszym widzom troszkę o samej mapie, bo to jest bardzo ciekawa mapa, inna niż, niż te, które oglądamy.
Mhm.
Zresztą bardzo mi się podoba map pool na tym turnieju.
Mhm.
Muszę przyznać, że, że map pool jest naprawdę fajny.
Mi też.
Mapa jest taka, że mamy dosyć takiego wąskiego czołka, ale nie rampę prowadzącego do naturala. Łatwo to zablokować forge'em, jakimś gatewayem, jednym, drugim. Natomiast tutaj są kamienie. Te kamienie można zniszczyć i one wtedy otwierają drogę, prawda, do, do szerszej publiczności, <laughs> otwierają drogę na dalszy etap gry. Co więcej, kamienie mamy również prowadzące z trzeciej ekspansji. Możemy je otworzyć, wziąć te kamienie. Ogólnie tutaj dużo kamieni ostatnio widzę na mapach.
Tak, tak, tak. No ja myślę, że tutaj trzeba to wszystko posprzątać, ale w każdym razie Metropolis, które, które można by powiedzieć jest takim, jest takim nieślubnym dzieckiem Metalopolis. E, na pewno, na pewno ma tutaj dużo ele- elementów, które powodują na przykład tu można coś force fieldować, tutaj można gdzieś dropować. E, ma tak samo na przykład ustawione linie minerałów, czyli one są bardzo blisko powietrznie do siebie, podczas gdy trzeba zawijać e, rampą, żeby, żeby, żeby jakoś tam do nich dobiegać.
Mhm. Tak.
Więc to jest na pewno takie kilka rzeczy, na które należy zwrócić uwagę. Tak jak powiedziałeś, skałki, także te do trzeciej bazy, e, które powodują, że zobacz, na Metalopolis e, nie jesteś w stanie na przykład bardzo szyb- jesteś w stanie bardzo szybko wziąć swoją trzecią ekspansję. E, tutaj także, ale ona nie jest aż tak prosta do obrony, dopóki nie zniszczysz, ty, nie zniszczysz tych skałek.
Mhm. Tak, tak, tak.
I, i tu...
Znaczy, nie, nie wiem, czy pamiętasz taką mapę, która była przez jeden sezon bodaj tylko na ladderze, Slag Pits.
Mhm.
To tak, to zauważ, że, że, że tutaj to Metropolis, prawda, wygląda, jeśli chodzi o rozkład baz i minerałów, no i prawie identycznie jak Slag Pits, tylko zupełnie inaczej chłopaki przemyśleli rozkład ramp, rozmiar czołków, no i ogólne ustawienie wież Xel'Naga.
Mm, kojarzę, kojarzę, no. Mm. Tak jest. Jest to na pewno, na pewno nam tutaj tworzy właśnie takie małe detale, mogą tworzyć nam o wiele mapę. Tymczasem mamy, no właśnie, co się tutaj dzieje ze strony obu graczy. E, Mana traci swojego skautującego proba, jak na razie widzi jedynie spawning pool od swojego przeciwnika oraz e, zastanawiam się, czy te dwa gazy zostały zauważone w budowie. Zaraz sprawdzę na szybciutko. Zobacz, że zauważył, że te dwa gazy się budują. E, jednym zelotem tam stara się jakoś przejmować Xel'Naga, a przynajmniej, a przynajmniej e, jakoś tutaj, jakoś kontestować e, ich, ich, ich przetrzymywanie przez swojego przeciwnika, co jest fajne.
Tak, tak. Mhm.
No i jak na razie...
A Zenio w międzyczasie już kończy trzecią bazę.
Mhm.
Zenio znowu bardzo mocno makro zagrał. Czy Mana o tym wie? Mana nie ma najmniejszego pojęcia jeszcze o tym, że ta trzecia baza się tam znajduje. W gruncie rzeczy myślę, że ma przesłanki do tego, żeby podejrzewać. No, począwszy od tego, że styl na, Zerga na, na trzech bazach jest coraz częstszym counterem, prawda, do Forge Fast Expanda. No po prostu się takie, takie zagrywki widzi często. No i tak naprawdę, tak naprawdę Mana mógłby się tego spodziewać nawet bez skautowania.
Mhm. Tak jest. Tymczasem e, w jego bazie widzimy um, dwa dodatkowe gatewaye w produkcji. Za chwileczkę może nawet pojawić nam się Robo, ponieważ grał to Mana w poprzednich grach, więc o, dokładnie tak to Robo nam się pojawia.
Dokładnie tak. O, ty jasno widzu, kurczę. Chyba jesteś podpięty z Maną, prawda? Po... Dlatego ci net laguje, bo tak dużo myśli pomiędzy tobą a Maną przylatuje.
Tak, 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 dokładnie. Ja widzę, co on, ja widzę, co on robi dziesięć sekund <laughs> wcześniej. W każdym razie e, od Zenio mamy Lair, więc tutaj także zastanawiam się, czy nie będą grane jakieś mutaliski. Ehm, no ale to za chwileczkę zobaczymy, bo tutaj także tak super prorokować e, nie będziemy.
No ale powstaje również Roach Warren.
Zenio kończy mhm. Roach Warren, dokładnie tak.
Tak, dodajmy może, po co to Roach Warren jest, bo tak naprawdę Zenio, nie podejrzewam go o to, żeby chciał szybko jakąś presję położyć. Te Roache raczej buduje w celach defensywnych, na wszelki wypadek, kiedy właśnie Mana, Mana mógłby chcieć teraz zaatakować tą trzecią ekspansję, prawda? Chciałby zaatakować tą trzecią bazę, mogłoby mu się to udać, te Roache są tam wtedy bardzo potrzebne, by, by móc taką agresję powstrzymać.
Aha. Mhm. Tymczasem Mana ucieka swoim probem, e, nie widział tamtej, nie widział tamtej ekspansji, więc e, no właśnie, ale no mamy ósmą, dziewiątą minutę, więc na pewno zdaję sobie sprawę, że Zenio e, w sumie taką, taką ekspansję chciałby mieć. Mana tymczasem dwa kolejne Warp Gate'y, mamy E, co my tu mamy? Mamy jednego obserwera, pięć warp gate'ów, e, plus jeden, no, zakończone na atak i na armor oczywiście także nam się wymyśla, więc tutaj wygląda to dosyć dobrze, tylko no właśnie, Mana nie był w stanie postawić żadnego warp pylona i, i przez to nie jest w stanie, nie jest w stanie puszować tej trzeciej bazy swojego przeciwnika.
Mhm.
I, i, i tutaj chciałbym się zapytać właśnie, jaki będzie dalszy plan na jego, na jego grę.
To poczekaj, zagadamy do niego. <laughs>
<laughs>
Myślę, żeby się nie ucieszył, co?
Mhm. Nie, nie, nie bardzo chyba, nie bardzo.
Nie, nie, nie ucieszyłby się.
W każdym razie tutaj skautuję e, czu, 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 Zenio e, Overseerem e, oraz tym, oraz pojedynczym e, Changelingiem i zauważ, że chyba straci tego Overseera, dokładnie tak.
Tak jest.
Zauważył kilka Warp Gate'ów, nie zauważył tych na dole, które się budują.
Oj, tymczasem mała, mała grupka zerglingów padła tam, ale tak naprawdę nie ma co zrobić.
E, no i mamy... Mhm.
Immortal dwa zeloty, no sorry, e, chłopak, ale nie, nie, nie zrobisz tutaj zbyt dużo damage'a. Natomiast Zenio tak, to co robi, to upewnia się, jaka jest mniej więcej kompozycja armii przeciwnika.
Aha.
U góry widział Warp Gate'y, nie widział.
Mhm. O!
Oj, zlagowało, no. Nie widział żadnego, nie widział żadnego Warp Prisma, nie widział, nie widział Robo Facility, które by sugerowało, że będą za chwilkę, przepraszam, Robo Bay'a, które zawsze mi się mylą te dwa, które by sugerowało kolosy, więc tak naprawdę, no myślę, że czuje się, zyskał komfort, zyskał komfort taki, że ta jego trzecia ekspansja szybko nie zjedzie.
No właśnie. Mhm. No zobaczymy za chwileczkę, bo on tutaj wychodzi naprawdę bardzo mocnym pushem i to jest siedem warp gate'ów, do tego jeszcze Warp Prism nam się tutaj pojawia. Trzecia baza jest zbudowana oraz Twilight Council, więc tutaj na pewno mm, Zenio może mieć małe problemy. Pamiętajmy, że on buduje hydraliski, które są świetne na jednostki warp gate'owe. E, no i mamy, no i mamy co? No i mamy Manę, który się cofa.
No ale Mana się, Mana się, Mana się cofa, właśnie nie wiem, czy, czy to do końca jest dobry manewr, bo znaczy okej, pokazał przeciwnikowi dużą armię, ej, idzie w twoją stronę, duża armia, natomiast Zenio to za chwilkę potwierdzi, sprawdzi, czy, czy Mana się faktycznie cofał, czy nie.
Aha.
Widzimy, że Mana bierze trzecią ekspansję, też mądry ruch, natomiast Zenio zaczyna, zaczyna już produkować coraz więcej armii, były hydraliski, są roache, no Zenio ma mieszankę trochę wszystkiego tak naprawdę i za chwilkę myślę do tej, do tej mieszanki koktajlu Mołotowa dołączą jeszcze mutaliski.
Mhm. Mhm.
No i pytanie, jak sobie Mana w tej grze poradzi z mutaliskami? W poprzedniej nie wyglądało to najlepiej.
No właśnie, te mutale za chwilę nam się pewnie zaczną budować, chociaż już zauważyłem, że Zenio nie ma aż takich ogromnych ilości gazu. Mamy trzy bazy tak naprawdę na trzy bazy w tym momencie i Zenio, wiedząc e, może o tym, że, że mamy już dwunastą minutę i, i Mana będzie chciał coś takiego robić, buduje już czwartą, więc e, no tutaj to wygląda dosyć dobrze. Zaczyna także budowę troszeczkę dronów, sześćdziesiąt dwa z nich na pięćdziesiąt pięć probów. E, no i ja się zastanawiam tak naprawdę, co tu będzie za chwileczkę grane. Zobacz, że on stara się chyba niszczyć te skałki.
Dlaczego Mana spawnuje jednostki? Nie, nie, już myślałem, że Mana się pomylił i, i, i spawnował jednostki tam, gdzie ten jeden creep tumor na mapie samotny stoi, ale nie, nie, nie. Takich błędów Mana nie popełnia. To tylko mi się przez chwilę dziwnie wydawało.
Aha.
Natomiast Zenio zaczyna wyważać wejście do, do, do bazy Many.
Pytanie, czy ma na miejscu wystarczająco jednostek do obrony? Jeśli Manie udało mu, udałoby się zes- zesnajpować to Spire, to byłoby wielkie, to byłoby naprawdę wielkie osiągnięcie.
Mhm.
No i teraz patrzymy. Będzie kilka ataków z różnych stron. Mana rozładowuje swoje zeloty, ale o tak, zaczyna snajpować Spire doskonale.
No właśnie.
Pytanie, czy będzie obrona.
Zobacz, zobacz tymczasem.
Natomiast tak jest, natural, jaki natural?
Mhm.
Trzecia baza Many też jest atakowana. No tutaj się dzieje na wielu frontach naraz.
O, ten Spire może paść, ale pamiętajmy, że zeloty mają plus jeden. Tak jest, ten Spire chyba zostanie zniszczony, dokładnie tak.
Tak!
Tymczasem mamy atak na Natural oraz na trzecią bazę, ten, ta trzecia baza zostanie zniszczona, tutaj nie ma co tego bronić. Tymczasem w Natural mamy ogromne ilości jednostek, tutaj jeden force field został zagrany, troszeczkę tych zerglingów pada, zauważ, że wszystkie zostały zamknięte na force fielda. E, no i muszę przyznać, że o właśnie, to na to, że będę musiał wyjść.
Że zlagowałeś? Tak. Tak, tak, tak. Natomiast, natomiast Mana wybronił się przed tym pushem bezbłędnie, oprócz tego, że stracił bazę, prawda? Tak czy siak w bazie przeciwnika również jest. Dopiero teraz Zenio dostawia kolejną, kolejną, kolejne Spire. Czy ma na mapie jakiekolwiek mutaliski? Nie. Nie ma mutalisków, natomiast ma mnóstwo zerglingów, ale Mana jest przygotowany do obrony. Po raz kolejny odciął wszystkie zerglingi, zamknął je w takiej kanapce forcefieldowej. No i tak naprawdę bardzo ładnie tutaj wygląda, cały czas, cały czas niszczy, jakby topnieje swojego przeciwnika, chociaż martwi mnie to, że robi to pod swoją bazą. Z, jesteś ze mną? Nie macie ze mną. Z ma problemy techniczne z, z internetem, natomiast w międzyczasie widzimy, że Mana zaczyna bardzo ładnie tutaj skrobać tą armię przeciwnika, tak od tyłu, prawda, odchodzącą, uciekającą. Ładny ofensywny blink, nie ma kontrataku, o i jednak decyduje się, decyduje się Zenio, mamy Guardian Shielda, nie wiem, czy potrzebne wydanie energii, troszkę te force fieldy były zmarnowane, natomiast to, co mnie martwi, to co mnie naprawdę martwi, to to, że Zenio zaczyna mieć coraz więcej baz, a Mana, no, no okej, prowadzi na razie, jest w ofensywie. Pytanie, czy mu starczy jednostek w jego kompozycji armii. Ewidentnie brakuje kolosów i zelotów. Martwi mnie to, że, że będzie w stanie na przykład Zenio zalać go samymi zerglingami i hydraliskami. To byłaby dla niego teraz potężna kompozycja, ale, ale, no i są force fieldy, ale Mana, fatalna pozycja, jest otoczony przez zerglingi, blinkuje do tyłu, myślę, że dużo sprowadzi się tego, jak będzie mikrował. Ładne blinki, traci swoje sentry, nie za dobrze, natomiast udaje mu się kontrolować pozycję armii przeciwnika. Brakuje kolejnych force fieldów, niestety brakuje i Mana będzie musiał walczyć tak, jak jest teraz, otoczony. Niestety jednostek Zenio jest za dużo i czyżby Mana miał przegrać to best of three? Musi uciekać swoimi stalkerami, ucieka ile wlezie, natomiast, natomiast zaraz będzie szedł kontratak Zenio i myślę, że Mana musi się na niego porządnie przygotować, chociaż teraz mógłby to wykorzystać. Zobaczcie, jak daleko są te roache od, od swoich kolegów hydralisków. Miał Mana szansę je troszkę zesnajpować, zesnajpuje Overlorda, coś też zawsze, prawda, z tego wychodzi, natomiast głównie troszkę flaków, prawda, Natomiast, natomiast i tak musi się teraz bronić, musi przyszykować się do obrony. Ma już sentry, myślę, że teraz będzie tak naprawdę kluczową rolę odgrywało pozycjonowanie armii. Jest bardzo ładnie, bardzo ładnie hydraliski przelewają się, natomiast hydraliski mają taki sam zasięg jak, jak stalkery. Po kolejne ładne odgrodzenie, ale nie wiem, czy to wystarczy. Zenio przelewa się przez te force fieldy, są kolejne force fieldy, tak jest, ale Mana jest otoczony przez zerglingi, stalkery nie słyną z tego, że są dobre przeciwko zerglingom. No i Mana coraz mocniej, coraz mocniej jest spychany w stronę swojej własnej bazy, chociaż wygląda na to, że Zenio po prostu nie starczy tutaj jednostek. Zenio będzie musiał odpuścić tę agresję, co więcej straci strasznie dużo drogich hydralisków. Myślę, że najbardziej powinien się teraz Mana skupić na tym, by nie tracić zbyt dużo ze swoich, ze swoich stalkerów, które też są strasznie drogie. Natomiast to, co, to, co jest najbardziej martwiące w całej sytuacji, to to, że Zenio siedzi obecnie na czterech bazach, o jednej więcej bazie niż Mana. Mana co prawda za tą swoją agresją tą bazę schował i wybronił, był w stanie wybronić się w tym czołku, bardzo ładnie to rozegrał, natomiast tak czy inaczej jakby tro, troszkę, troszkę brakuje, prawda, tej pewności Manie. Mana nie będzie mógł tutaj za bardzo się bronić. Oj, i mamy mutaliski, to jest to, czego Mana nie chciałby teraz widzieć, ale na miejscu są kanony, które dadzą mu troszkę więcej czasu reakcji, by mógł tutaj podlecieć. Dwa kanony zesnajpowane, ale tych mutalisków jest tutaj tak strasznie dużo. Mamy dwadzieścia siedem mutalisków, jakaś absurdalna ilość, którą Zenio w międzyczasie wyprodukował. Mana ustawia się blink stalkerami, czeka, jest blink do góry, bardzo ładnie większość, większość stalkerów się tam przedostała, natomiast mutaliski zaczynają uciekać. Oj, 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 cofają się, Zenio musi uważać. W międzyczasie idzie kontra drugą dużą ilością mutalisków na ekspansję Many. Mana po raz kolejny eksploitowany w ten sposób, że jest atakowany z kilku stron naraz, chociaż tam ta grupa mutalisków nie radzi sobie tak dobrze. Bardzo ładnie Mana się jednak o jakoś broni przed tym wszystkim, co się działo. Zobaczmy, jak wygląda to na stratach. No, stracił dwudziestu dwóch robotników w tych wszystkich atakach do tej pory. Będzie szedł Warp Prismem. Hmm. Mana będzie próbował robić dropa. Nie wiem, czy to jest dobra, dobra decyzja, biorąc pod uwagę, że na mapie są mutaliski, ale wygląda na to, że ten Warp Prism ucieknie w sam raz, tak gdzieś poza, poza tą grupą mutalisków. No i Zenio szykuje się na ofensywę, na ofensywę styczniową. No i będziemy mieli starcie Mutaliski versus Zerglingi. Mamy na szczęście Guardian Shielda na miejscu, który bardzo pomoże tym stalkerom, natomiast Mutalisków jest tutaj tak strasznie dużo. Bardzo szybko snajpowane są te, są te sentry. Co więcej, przez mapę ciągną kolejne posiłki, ale, ale Mana też tutaj jest. Mana nie gra pierwszy raz tą grę, natomiast brakuje w jego kompozycji armii zelotów, naprawdę brakuje zelotów. Cały czas spawnuje swoje stalkery, które są tak droży, drogimi jednostkami, a wiemy, że przecież stalkerów należy po prostu robić not too much, just a little bit. Tak, żeby poradzić sobie z, z mutaliskami. Brakuje High Templarów. Czy many starczy? Czy many starczy? Mutaliski są strasznie uszkodzone, natomiast podobnie uszkodzone są stalkery i nie wygląda na to, że Mana stopnieje pod naporem Zerga. Wygląda na to, że Zenio będzie miał dwa zero, jednak koreański gracz tutaj udało mu się znacznie, znacznie przewyższyć, jeśli chodzi o jego taktyki i sposób rozegrania gry swojego przeciwnika. I mamy G G Zenio dwa zero, zatem Mana obecnie ma jeden do jednego tak naprawdę. Wygrał pierwsze best of three, przegrał drugie best of three. No i, no i cóż, no i na razie, na razie sytuacja jest niewyjaśniona, będzie klarować się w ciągu dnia.
Mhm.
Widzę, że Z jest już ze mną. Jak tam się masz, drogi Zedzie?
Tak jest. Wiesz co, troszeczkę mi zalagwało, więc, więc po prostu zdecydowałem się wyjść z gry po to, żeby nie przeszkadzać graczom, bo, bo jednak, słuchaj, oni są najważniejsi, prawda? Oni są najważniejsi i, i, i muszą mieć tutaj bardzo duży komfort. No i co, niestety dwa zero, prawda?
No dokładnie.
Niestety dwa zero. Szkoda, bardzo, bardzo szkoda, ale myślę, że Mana tutaj spokojnie przemyśli to, co się działo. Jeśli ja dobrze tutaj widziałem w poprzedniej, po poprzedniej grze oglądał replaya, więc e, może tutaj także tego replaya oglądnie, zobaczy tam, co się działo, wiesz, troszeczkę wy-, wyciągnie wnioski z tego.
Mhm.
No i on jeszcze ma, wiesz, on jeszcze ma trzy gry przed sobą, ja myślę, że tutaj jak najbardziej jest coś do ugrania.
Tak, jeszcze jest szansa. Poradził sobie z Selectem, szczerze mówiąc, Zenio, to mnie troszkę zaskoczyło, nie osobiście nie zidentyfikowałbym Zenio jako głównego przeciwnika Many, prędzej bym myślał, że Mana właśnie dostanie mocny łomot od Selecta, natomiast stało się odwrotnie.
Mhm. No to co, będziemy...
Dobra, to my w takim razie znikamy, tak, idziemy polować na kolejne gry.
Aha.
Drodzy widzowie, nie odchodźcie nigdzie, pamiętajcie, oglądacie Intel Extreme Masters, ja jestem Jegwen, komentuję ze mną ze studia Z, tak przynajmniej od czasu do czasu, jak go nie wywali. <laughs> Dobra, to było świńskie, przepraszam, nie powinienem się...
<laughs> Dokładnie tak. Tak, wiem. No spokojnie, policzymy się, po-, policzymy się po kaście. <laughs> W każdym razie, słuchajcie, Intel Extreme Masters Hanover na Cybicie.
<laughs>
E, no i ja myślę, że za chwileczkę spróbujemy, e, z jakąś kolejną grą.
Tak, za chwilę spróbujemy z jakąś kolejną grą. Nie odchodźcie nigdzie, pa pa!